Jo, siemano widzowie, z tej strony ja, Wiktor, dzisiaj widzowie kolejny odcinek z wakacji u wujka. Dzisiaj widzowie zgrabiamy siano. Już niedługo będziemy praco- prasować, więc przed tym oczywiście trzeba zgrabić siano, a wy na początku filmu stawcie sobie łapkę w górę, bo lecimy po trzysta subskrypcji. Oczywiście też po pięćset, ale najpierw trzysta. No i widzowie, oczywiście każda łapka to, jed, to jeden złoty do tej serii, każdy sub to dwadzieścia złotych, a każdy komentarz to dziesięć złotych. Więc widzowie, wysyłajcie komentarze, yy, dawajcie suby i łapki, to będziemy mieli więcej pieniędzy. I widzowie, ostatnio oglądaliśmy ciągniki. Ja z gościem rozmawiałem i mówił mi, że yy, ten jeszcze jeden ciągnik, który będziemy oglądać prawdopodobnie w następnym filmie, bo mówił, że będzie miał go już niedługo, mm, to jest marka, uwaga, uwaga, nikt się mógł tego nie spodziewać, Ursus. Nikt się mógł tego nie spodziewać. To będzie Ursus. I yy, wiem, że będzie miał napęd cztery na cztery, gościu nie mówił, co za Ursus. I ja mu mówiłem, jak, jaki Ursus mi się spodobał, bo Zetor mi się nie podobał, Zetor mi się nie podobały, więc powiedziałem mu, że z Zetora po prostu nie biorę. Powiedziałem mu, że y, jakiegoś Ursusa wybieram i podobał mi się czterdzieści pięć dwanaście. Chyba to był, albo czterdzieści pięć czternaście to był. Nie pamiętam, więc już wiecie prawdopodobnie jakiego wybierzemy, chociaż jeszcze podobał, podobała mi się trzysta osiemdziesiąt pięć, którą mam plan ukraść od tego gościa. Czyli mieć dwa ciągniki dodatkowe, to byśmy i yy, też, yy, to znaczy no byśmy sprzedali też wtedy czterdzieści i byśmy mieli tak trzy ciągniki. Yy, no i w ogóle widzowie, klient pierwszy się po czterdziestkę odezwał i ja robiłem jej zdjęcia, jak była czysta i powiedziałem jej, że, yy, jemu, że żebyśmy się spotkali po prostu yy, gdzieś dzisiaj, wie-, dzisiaj wieczorem. Ja muszę umyć ten ciągnik, ładnie go odpucować, wszystko tam zrobić. I wtedy dopiero zadzwonię do gościa, że może przyjechać, obejrzeć czterdziechę, bo jednak czterdzie-, bo jednak, y, będziemy szybko y, kupywać ten ciągnik. Ja z wujkiem rozmawiałem, wysyłałem mu zdjęcia, mówił, że brać czterdziestkę piątkę, dwunastkę albo tam czternastkę, bo ja nie pamiętam. Bo nie będziemy brać też za dużego ciągnika jak trzysta osiemdziesiąt piątki, tylko jak i nie powie-, powiedziałem mu, że mam pomysł ukraść ten ciągnik, on powiedział, żebym broń Boże nie kradł, a jak ukradnę, to będę miał jeszcze większe problemy. I tak widzowie go ukradnę prawdopodobnie. Bo już mam taką chętkę, żeby po prostu w nocy zajść tam i ten ciągnik odpalić i nim po prostu odjechać. I go potem byśmy na zielonego przemalowali. I było zarobić, chyba że tą sześćdziesiątkę by ukradł. Ale nie, bo sześćdziesiątka to ten. W sumie dużo ludzi ma sześćdziesiątki na gospodarstwach. A mniej ludzi ma trzysta osiemdziesiąt pięć, więc jakbyśmy ukradli sześćdziesiątkę, to by było bardziej wiarygodne to, że po prostu ją mieliśmy wcześniej. No to jest jakiś jest plan, bo Zetora na pewno nie, bo u nas w wiosce praktycznie nikt nie ma Zetora, po pierwsze wujek też nie chciał Zetora.
Więc widzowie na pewno coś się jeszcze wybierze. Dobra, jesteśmy na łące. Tak, rozkładamy sprzęt i w którą stronę się rozłoży. Oczywiście, że w tą, w którą nie chciałem. Więc musimy z drugiej strony zajechać. Opuszczamy i lecimy. No i ale to szybko leci. Naprawdę, trzydziestka to jest polska moc, a nie ta czterdziecha, która się dusi przy jechaniu z rozrzutnikiem. Tego nawet komentować widzowie nie będę. Dzisiaj widzowie też talerzowanie mm, ścierniska po kukurydzy. Bo tam akurat wujek mi mówił, że trzeba to potalerzować, bo to jednak jest po kukurydzy. A w kukurydzy się zawsze praktycznie talerzuje. Więc to widzowie będziemy talerzować. No dobra, jeszcze raz z tej strony się przejedzie. Opuszczamy. Jezu, jak lata ta sześćdziesiątka. Ojej, jaka sześćdziesiątka. Trzydziestka. Tak się będzie lepiej jechało. Dobra, już drugi przejazd robimy. I w następnym odcinku widzę będziemy prasować to, bo to już ładnie wyschło, nie padało w ogóle przez ostatnie dni. Więc to, więc to już widzowie ładnie se podeschło. Teraz tylko można zgrabić i prasować. No szybko idzie zgrabianie tej łąki. No tutaj jest, to jest większy problem. Jeszcze te krzaki muszę tutaj powycinać, bo mi przeszkadzają. Ale dobra, przejechaliśmy.
Zaraz my to w sumie już zgrabimy i tam stależujemy, bo talerzówkę nie ukrywam, ale mam małą. Więc na pewno tro-, to trochę zajmie talerzowanie tego pola. Nie wiem, czy trzydziestką raczej, raczej będziemy talerzować. Trzydziestką mało paliwa, więc trzeba zajechać na stację i dolać. Stację tutaj zaraz mamy. W sumie, jak będę wracał z łąki, to chyba dotankuję ją. To później odliczę jeszcze, zobaczę. Tam wejdę w koszta i odliczę za paliwo, bo naszego całego budżetu. Na kartce zapiszę, bo akurat mam przygotowany notesik obok mnie, więc sobie zapiszę, bo tam wszystkie pieniądze zapisuję i sobie dodaję ile mam i tak dalej. Na tej serii mam trzydzieści i pół tysiąca ciągle. Na razie to się widzę, to nie zmieniło. Teraz trzeba jakoś od tej strony podjechać. Dobra, podjechaliśmy. Bo, bo ten... Mm, słomy to już ja praktycznie... Nie, nie słomy, siana to już my ja już praktycznie nie mam w oborze. Więc tutaj na pewno mm, przyda się dodatkowy towar. Siana. Bo wykorzystało się ostatnio. A akurat w następnym filmie sobie to sprasujemy i będziemy mieli. Sprasujemy i zbierzemy kostki. Tu pod dach od razu się wiedzie, żeby nie zapadało. Oj, pod kukurydzy komuś przejedziemy, to nic się nie stanie. Tutaj skończyliśmy, wyjechaliśmy, więc tutaj zajeżdżamy. Dobra, ostatnie myślę, że dwa przejazdy nam zostały i jedziemy talerzować. Szybko to idzie. Naprawdę. Przetrząsanie i zgrabianie. Najdłużej chyba koszenie nam zajęło. Bo zaraz rezerwa się zapali, jeszcze nam ciągnik zgaśnie, paliwa zabraknie, ale wtedy będzie beka. Więc trzeba zostawić ten ciągnik na polu, potem dopiero przywieźć do niego paliwo i dopiero pojechać do domu. Tak by nam się film przedłużył, że po prostu...
Ale na luzie tam zdążymy dojechać na stację. Się paliwo nie skończy. Tutaj ostatni przejazd już na stację jedziemy. Bo jeszcze widzę na tym filmie nie zauważę i będziemy ten robić. Ja nie zauważę, że mamy mało paliwa, że znowu się zaświeci i zgaśnie. No tak też może być. Nie no, nie wiem, że to po samym brzegu tutaj zostawiła. Dobra już. Przejdzie się tu prasą. Wujek tego nie widzi. Dobra, podnosimy. Prostujemy i jedziemy na stację. Jeszcze go przygazuję na początek. Oj, oj, oj. Ale zgrabiarka jebło płot. Aż się uśmiałem. I widzę, prawdopodobnie będę B M K sprzedawał i kupię sobie Skodę, bo naprawdę fajną Skodę za dwadzieścia pięć tysięcy widziałem. Pewnie się zdziwicie, że podjąłem taką decyzję, ale chcę dwadzieścia pięć tysięcy jednak profitu do gospodarstwa, to jest jednak dużo. Bo raczej zostanę na tym gospodarstwie dłużej niż tylko na te wakacje. Chcę inwestować w te gospodarstwo, więc widzowie tutaj wujkowi, jak to powiedziałem, powiedział, że B M K nie sprzedawał, bo dobry sprzęt jest i tak dalej, ale ja powiedziałem, że i tak ją sprzedam, bo, bo nie potrzebuję takiego samochodu szybkiego. Znaczy no, Skoda też będzie szybka, wiadomo, ale nie potrzebuję po prostu takiego samochodu, który, no wiem, że szybko jeździ, wszędzie szybko się dojedzie, Skoda będzie wolniejsza, to na pewno. No ale jednak widzowie, te dwadzieścia pięć tysięcy profitu to będzie zarąbisty pomysł. A za pięćdziesiąt tysięcy jak wystawiłem, to już dwie osoby się, ode-, ten, się do mnie odezwały. Ja powiedziałem, że oj, oj, oj. Ja powiedziałem, że yy, na razie jeszcze nie ten. Yy, na razie jeszcze nie można przychodzić oglądać, ale można po prostu zarezerwować. I to tyle. Dwie osoby się zgłosiły, po filmie zobaczę, ile będzie jeszcze. I sprzedamy tą B M K. Skodę już widziałem ładną na internecie i tutaj jest stacja benzynowa. Więc zajeżdżamy.
I tankujemy. Ile pieniędzy zeszło? Stuwa. O, to się odliczy stówkę. I lecimy teraz do domu. Tutaj blisko do stacji benzynowej to może i paliwo jest dwa razy droższe niż na Orlenie. No już zaraz będziemy w domu. Dobra, już jesteśmy w domu. Zajeżdżamy tylko tak, żeby nie walnąć o bramę. I żeby B M K nie walnąć jeszcze przed sprzedażą.
Dobra widzowie, teraz sobie to odczepimy i lecimy. Odpalony był, zapomniałem. Lecimy po talerzówę i to pole zaczniemy sobie talerzować na dzisiejszym filmie. A pewnie ja to poza odcinkiem skończę i w następnym filmie yy, będziemy prasować. Prasować i zbierać. No i może się za, uda ten, zacząć orać nawet. No fajnie by było, jakby się udało. Jeszcze widzę, dużo czasu mamy, nawet może zasiejemy jęczmień. Zdążymy jeszcze o zimy jęczmień zasiać. No jak widzicie talerzówki, no przeogromna talerzówka. John Deere by ledwo co dał radę sobie z taką. Naprawdę talerzówka bardzo duża. jeden i pół metra. Kosztowała pięćset tysięcy. Ja, no pod John Deere'a jest kupiona. Nie no, widzę, ta talerzówka to ciapy, to ten Esiok by się by sobie z nią poradził. Co, to co mówić o John Deere? John Deere jakby to podczepił i by z tym pojechał, to by się rozpadło. By się rozpadło. No ale dobra, widzowie, zajeżdżamy. I lecimy. A podobnie wygląda ta tekstura obornika i jak się, zata-, jak się ten potalerzuje. Wygląda praktycznie tak samo. Tylko że jak się zacznie talerzować, to wtedy ścierniska nie ma. No to widzowie, ja sobie będę to poza odcinkiem pewnie talerzował i to długo. Ja widzę, jakim tempem to robię tutaj, to, to podziękuję. Przydałoby się większą talerzówkę kupić. Albo chociaż pożyczyć od kogoś, chociaż nie mam ciągnika na razie pod talerzówkę. Trzydziecha sobie nie poradzi. Jezu, większe te obroty w tej trzydziestce muszą być. Ona w ogóle nie chce na obroty wejść.
Dobra, widzowie. Lecimy już drugi przejazd. Auto z tych, przeja- tych przejazdów będzie z pięćdziesiąt. Ech, no takie życie rolnika. Chociaż jak już się rozpędzę, to szybko pójdzie. Dobra, i zaczynamy trzeci przejeździk. Zaraz chyba będziemy kończyć odcinek. Tak szybko te odcinki się nagrywa, powiem wam widzowie, dzisiaj już drugi odcinek nagrywam sobie. Pierwszy był trzydzieści minut, ten już będzie z dwadzieścia pięć, może dwadzieścia nawet. A dopiero, jest dopiero czternasta trzydzieści. No to jeszcze jeden odcinek nagram i spokój będzie dzisiaj, bo jeszcze na mecz jadę. A i widzowie, takie życie piłkarza. Jak ktoś nie wygrał w drużynie piłkarskiej G K S Stromiec. Na bramce stoję. Niczego się nie boję. Tak widzowie, na bramce stoję. Chyba to już dzisiaj ostatni film będzie. Nie wiem, jakoś nie mam mocy dzisiaj do nagrywania, jeszcze jutro jest czas. Już dzisiaj będzie zapas na trzy tygodnie po dzisiejszym filmie. Czekaj, bo mam jeszcze y, teraz po, ja wstawiam dzisiaj film, bo jest środa. Jeszcze mam czwartek, piątek. No. Y, w piąt-, a w piątek mam, chociaż mam mniej, bo wracam do szkoły o piętnastej. Dobra, już szybko nawet idzie.
Zaraz widzę, będziemy mieć dwadzieścia minut odcinka dopiero. I chyba zaraz skończę ten odcinek, bo już widzę, pewnie wam się będzie nudzić. No widzowie, w tym filmie to już było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę, pamiętajcie, że każda łapka to jedna złotówka do serii. Każdy sub to dziesięć, to dwadzieścia złotych, a każdy komentarz to dyszka, więc widzimy się, widzimy się już w następnym filmie. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć!